Dzień dobry, z tej strony John i mam dla was coś super, czyli taktykę, którą wreszcie jestem w stanie okiełznać każde cztery dwa jeden trzy. Trochę to trwało, kosztowało mnie to wiele minut, godzin, a nawet dni przygotowań, no ale znalazłem wreszcie klucz do tego, żeby okiełznać jedną z najbardziej potwornych taktyk w historii gier od E A Sports. cztery dwa jeden trzy to formacja, którą wykorzystują wszyscy, prosi, casuale, semi-casuale. Nawet podejrzewam, że gdyby moja mama zagrała w F C dwadzieścia pięć, to inicjalnie ustawiłaby sobie formację cztery dwa jeden trzy, bo ta formacja jest po prostu tak przegięta. Ale koniec z tym, mam na to panaceum i nie zawaham się go użyć. Mało tego, pozwolę wam tego panaceum użyć, bo chciałbym, żebyśmy zaczęli wypierać cztery dwa jeden trzy z mety F C dwadzieścia pięć. Oczywiście nie jest to formacja kuloodporna, będą takie momenty, w których będzie wam się nią grało trochę gorzej, ale nie przeciwko cztery dwa jeden trzy. Także jeżeli jesteście ciekawi, przejdźmy do materiału, ale uprzedzam was jednocześnie. Dajcie mi kilka minut, żebym wam powiedział, jak grać, żeby wykorzystać jej potencjał na maksa. Gotowi? No to jazda! Jak już pewnie widzicie na załączonym obrazku, to formacja cztery cztery jeden jeden doskonale nam znana, ale w zmodyfikowanej wersji tak, żeby była przede wszystkim przydatna, kiedy gracie na kogoś z cztery dwa jeden trzy. Jeżeli rywal będzie grał inną formacją, bardzo płynnie możecie przejść w ustawienie cztery cztery dwa i tak dalej, i tak dalej. Tutaj nie będzie żadnych kłopotów. Przechodząc do rzeczy, cztery cztery jeden jeden dla niektórych to formacja, która towarzyszy im w zasadzie od początku F C dwadzieścia pięć. Ja również byłem tym graczem, który najczęściej wykorzystywał właśnie ustawienie ze środkowym pomocnikiem ofensywnym i napastnikiem, ale, ale, żeby ona była naprawdę zabójcza, trzeba kilka rzeczy w niej zmodyfikować. Przede wszystkim potrzebujecie agresywnego nastawienia obrony. Ustawienie na dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa czy dziewięćdziesiąt pięć jest tutaj mile widziane. Nie bójcie się tego, że wasi obrońcy nie będą nadążać za akcją. Na tym etapie, jeżeli wasz obrońca środkowy ma więcej niż osiemdziesiąt pięć tempa, to na pewno sobie poradzi. Kluczowe jest jednak to, żeby wasza obrona była usposobiona agresywnie. To naprawdę nie ma wielkiego znaczenia, czy to będą dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy czy dziewięćdziesiąt cztery punkty. Najważniejsze, żeby to przestawienie na agresję się rzeczywiście dokonało w waszych ustawieniach. Styl konstruowania akcji zrównoważony. Nie chcemy, żeby nasi zawodnicy wybiegali więcej niż to konieczne, więc jeżeli ktoś wcześniej grał na kontrach, to przejście na zrównoważony sprawi, że będzie musiał tych zawodników swoich manualnie wystawiać do ataku. To jest jedyna zmiana, tak naprawdę więcej na tym zyskujecie niż tracicie, bo na kontrach ci zawodnicy są bardziej rozbiegani. Nam zależy przede wszystkim na kontroli, także Zrównoważenie jest tutaj kluczowe. Jeżeli chodzi o same role zawodników, to tutaj wydaje się to dosyć klasyczne, jednak trzeba trochę o tym opowiedzieć, żebyście zrozumieli, dlaczego ta formacja jest tak skuteczna przeciwko cztery dwa jeden trzy. Napastnik, wysunięta napastniczka, ofensywa, raczej klasyka. Cofnięty napastnik na ofensywie to jest najczęściej wybierana rola dla tych formacji, gdzie macie jednego napastnika. Jeżeli macie dwóch napastników, no to wtedy ten S P O może być rozgrywającym, jednak przy jednym zalecałbym wam, żeby to był właśnie cofnięty napastnik. Z kolei jeżeli chodzi o boki, no to tutaj niespodzianki nie ma. Schodzący napastnik na zrównoważeniu, raczej klasyk. W kontekście bocznych obrońców, koniecznie na obronie. Siłą formacji cztery dwa jeden trzy jest to, że ona jest bardzo szeroka, jeżeli chodzi o atak. W związku z czym, jeżeli rywal szybko przerzuca piłkę na skrzydła, no to wy musicie mieć tam kogoś, kto będzie to asekurował. Przez to, że macie obrońców ukierunkowanych obronnie oraz pomocników, którzy również będą się cofali, bo zauważcie, że ani Rodman, ani Reiten w moim składzie nie są usposobione ofensywnie, no to macie dodatkowe zabezpieczenie tychże boków. Także te wielkie zalety cztery dwa jeden trzy zaczynają kruszeć w momencie, w którym macie dodatkową asekurację w bocznych sektorach boiska. Dlaczego ta formacja działa tak dobrze przeciwko cztery dwa jeden trzy, oprócz tego, że zabezpiecza wam boki? Przede wszystkim chodzi o ustawienie środka boiska. cztery dwa jeden trzy ma jedną poważną słabość. Bardzo kiepsko się tą formacją stabilizuje środek pola. Bo sytuacja zazwyczaj jest taka. Wy rozgrywacie piłkę, rywal cofa swoich S P D-ków i wraz z formacją defensywną tworzy blok sześciu piłkarzy, którzy bronią dostępu do bramki. Co się dzieje, jeżeli nie strzelicie gola? Otóż on szybko przechwytuje piłkę i przerzuca na skrzydła. Tam jesteście obstawieni. To, co was będzie najbardziej amortyzować, to przede wszystkim to, że jesteście agresywni. Macie trójkę piłkarzy, którzy cały czas będą naciskać na środku boiska, gdzie wasz rywal tak naprawdę nie będzie miał piłkarzy, bo zanim on się zorientuje, że wy tak naprawdę jesteście w stanie w każdym momencie odzyskać piłkę, jeżeli chodzi o środek boiska, no to on już tą piłkę straci i będzie musiał się znowu bronić. Ta formacja działa tylko i wyłącznie wtedy, ale działa świetnie, kiedy będziecie grać pozycyjnie. To znaczy nie możecie iść na wymianę ciosów, nie możecie bardzo szybko tej piłki przerzucać. Wy chcecie rywala troszeczkę zamęczyć. On z braku opcji będzie musiał się coraz bardziej frustrować, a jak będzie się frustrował, no to będzie popełniał proste błędy, a wtedy o ataki będzie wam po prostu łatwiej. Także to agresywne usposobienie, które jest uzupełnione tym, że jeden z pomocników defensywnych pełni asekuracyjną funkcję u was. I to w połączeniu z tym, że drugi jest nacofniętym rozgrywającym, który ma za zadanie budowanie akcji, na to klepanie możecie sobie pozwolić w dużo większym stopniu.
Przez to, że wasz styl gry jest zrównoważony, no to żaden z piłkarzy nie będzie się rwał szalenie do ataku, nie będzie też takiej sytuacji, że nie będziecie mieli do kogo podać. To jest styl gry, który będzie premiował rozgrywanie piłki i tworzenie sobie powolnej sytuacji, ale będziecie przy tym unikać tego wszystkiego, co jest związane z szybką wymianą ciosów, to znaczy hokejowych wyników dziewięć do ośmiu, gdzie zazwyczaj ci, którzy grają cztery dwa jeden trzy, po prostu wychodzą z tego zwycięsko, bo im dochodzenie do sytuacji strzeleckich po prostu nie sprawia wielkiego wysiłku. No chyba, że im to odbierzecie. Zauważcie, że nawet kiedy jesteście z piłką, no to cały czas jesteście mocno asekurowani na skrzydłach i macie kim grać w środku pola. Jeżeli chodzi o wybór piłkarzy do tego stylu gry, to tutaj tak naprawdę większej wykładni nie ma. To jest akurat plus, bo możecie sobie wykorzystać ulubionych zawodników, czy to są zawodnicy niscy, wysocy, Gullit, Toure, czy Sawa i Bonmati, nie ma to znaczenia. Najważniejsze, żeby w każdej roli wasz zawodnik miał co najmniej jednego plusa, wtedy będziecie mieli największą pewność co do tego, że formacja wam się nie rozleci przez to, że A I kontrolowane przez komputer w momencie, w którym wy czegoś nie wciskacie, po prostu nie będzie kaszanić i wywoływać wylewów jeden za drugim. Powiedziałbym, że te wykrzykniki, które znajdują się przy opisie tej taktyki, są dosyć precyzyjne, to znaczy będziecie do pewnego stopnia uzależnieni od kontrolowania meczu i od posiadania piłki. Nierzadko grając na cztery dwa jeden trzy będziecie mieli po sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt procent posiadania piłki. Nierzadko będzie też tak, że nie będziecie mogli błyskawicznie przejść z obrony do ataku, no ale tutaj polecam wam sobie ustawić jeszcze formację cztery cztery dwa, żeby to było płynne w momencie, w którym rzeczywiście będziecie ścigać wynik. Podejrzewam, że w większości przypadków wyniku jednak ścigać nie będziecie, to rywal będzie musiał za wami gonić. Tutaj naprawdę dobrze jest spokojnie sobie porozgrywać i to jest sposób, żeby okiełznać tą najbardziej potworną metę F C dwadzieścia pięć. Możecie sobie tutaj oczywiście pozwolić na bardzo kreatywną grę, to znaczy wasi zawodnicy będą się często podłączać do ataku i będziecie mogli rozgrywać naprawdę koronkowe akcje. Musicie tylko swoim zawodnikom na to pozwolić i po prostu się nie spieszyć. Przetestujcie to sobie, spróbujcie przede wszystkim grać w ten sposób na cztery dwa jeden trzy, a zobaczycie, że będzie wam się grało po prostu lepiej, niezależnie od klasy rywala. Tak wygląda taktyka, która służy mi do okiełznania cztery dwa jeden trzy. Dajcie znać, czy rzeczywiście działa. Mam nadzieję, że tak. Na wasze komentarze oczywiście jak zawsze bardzo gorąco liczę, a tymczasem trzymajcie się, do miłego zobaczyska. Pa, pa!